Przed nami czwarty weekend Pucharu Świata w skokach narciarskich. Tym razem przeniesiemy się do Niemiec na skocznię w Titisee-Neustadt. Może doczekamy się pierwszego od konkursu w Wiśle polskiego podium w tym sezonie.
W sezonie olimpijskim nie ma co się rozpędzać za szybko. Rok dwa tysiące trzynasty. Pięć konkursów pucharowych na dzień dobry, czterech różnych zwycięzców. Żaden z nich na igrzyskach indywidualnie medalu nie zdobył. Dopiero w połowie grudnia w Titisee-Neustadt z pierwszego zwycięstwa w sezonie cieszył się Kamil Stoch. Co było dwa miesiące później?
Można zwariować ze szczęścia!
Dwa złota olimpijskie. Prosimy o podobny scenariusz i teraz.
Uważam, że jest możliwa powtórka, natomiast nikt mi nie da nic za darmo.
Choćby Gregor Schlierenzauer, który wraca do gry po kontuzji kolana, ponoć nie ma śladu. Na horyzoncie majaczy niespełnione marzenie. Złoto olimpijskie, zdobyte na własną rękę bez pomocy drużyny.
Sprung für Sprung sicher immer besser reinfinden werde.
Ze skoku na skok powinienem dochodzić do swojej najlepszej formy.
Und ähm, ich freue mich einfach irrsinnig drauf, dass jetzt für mich.
Już nie mogę się doczekać.
Powrót króla, czyli grać wszystko musi, nawet fryzura. To będzie Puchar Świata na Galowo. Zapraszamy do jedynki w sobotę i niedzielę, a już dziś austriacki czempion w nieco luźniejszym wydaniu na sport T V P kropka P L.